Cześć! Dziś 11 listopada, w sumie święto, mam trochę czasu. Chciałem zrobić taki dodatkowy odcinek, bo dziś jest równo 2 miesiące od momentu, kiedy znowu zacząłem hodować ptaszniki od tej giełdy w Spodku, gdzie sobie nabyłem 6 pajączków, jak się nie mylę. Tak, 6 pajączków. Czyli 2 miesiące temu równo było 6 pająków. W tym momencie jest 41 pająków. Tak, 41 pająków, w tym 40 gatunków. Niektóre całkiem rzadkie, inne mniej, dość popularne. Wszystkie pająki w tym momencie są między L1 a L4, choć niektóre już są powoli blisko L5. Tak jak Wam kiedyś opowiadałem, cenię sobie hodowanie pająka od malucha i choć ceny niektórych pająków były dwie stówki, to za co można by sobie kupić spokojnie dorosłą samicę, to ja jednak zdecydowanie wolę hodować sobie maluszka, z którego wyrośnie dorosły pająk. Mam nadzieję, że z większości samicę i daje mi to większą satysfakcję. Zresztą nie chcę tutaj też nie wiadomo ile terrariów na razie trzymać, więc wszystko póki co jest w pojemnikach, które za chwilę Wam pokażę, jak to na tą chwilę się hodowla moja przedstawia. Jeszcze tutaj ze względu na to, że prowadzę plik w Excelu, w którym staram się jakoś ogarnąć te wszystkie swoje pajączki, kiedy linieją, jakich mniej więcej warunków potrzebują, kiedy jadły, to pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, a potem już przejdę do tego samego właśnie jak hodowla. No i na ten rok raczej już nie planuję poszerzać liczby pająków. Myślę, że w tym momencie mam takie optimum. Na ten moment na pewno w przyszłości kiedyś chciałbym mieć ich więcej. Więc tak to się przedstawia na chwilę obecną. Tutaj sobie porobiłem formułki, które pokazują mi pająki cenowo. Żółto to te najtańsze, pomarańczowe trochę droższe, zielone już te drogie, no i niebieskie no to są te najdroższe, które posiadam w tym momencie. Mamy tu gatunek, wylinka obecna, imię, jakie dany pająk dostał. Tak jak Wam wcześniej opowiadałem, zawsze daję pająkom imiona i są to imiona żeńskie, które kojarzą mi się z jakichś filmów, mitologii, gier, komiksów. Wiadomo, część z nich będzie samcami, no wtedy zrobią swoje i po prostu padną, no ale jak zostanie samica, no to imię zostanie jej na długo. Tutaj mam podział na pająki z jakiego są kontynentu. Mam najmniej z Afryki, najwięcej będzie chyba z Ameryki Południowej, z Ameryki Północnej też trochę ich się znajdzie.
Azja tak po środku, ze względu na to, że mam kilka poecilotherii, które są właśnie z tego regionu, głównie z Indii. Tutaj mam zaznaczone, w jakim kraju występuje dany pająk, jaką temperaturę powinien mieć, dzień, noc, jaka wilgotność, kiedy i od kogo był zakupiony. Tu jak widzicie głównie właśnie Spider Shop, a też ostatnio Spider Factory, Exotic Leszno, oni mają naprawdę zawsze dobre ceny i ciekawe pajączki. Od Arenta, bardzo fajny hodowca, jadowite. Tutaj udało mi się na giełdzie od Spider Breeder kupić też w dobrej cenie Horida. Tutaj zapisuję 3 ostatnie karmienia pająków i czym to było. MK to mały karaczan, M to mączniak, MS to mały świerszcz. Teraz obecnie już karmię tylko karaczanami oraz mączniakami. Świerszcze się pozbyłem po prostu karmiąc nimi, bo ze świerszczami jest największy problem. Strasznie syfią i duży kanibalizm, plus dorosłe jeszcze wam cykają. Więc myślę, że karaczany są dużo łatwiejsze w hodowli i do pająka nie zrobi to specjalnej różnicy. No i tutaj jakby ważne jest to też, kiedy pająki liniały. Ta metalika to po prostu wstrzymuje się z wylinką już 2 miesiące i ciągle przyjmuje pokarm. Tutaj mam Trixopelmę i Aplopelmę semani, które liniały u mnie już dwukrotnie. Natomiast inne raz. Z tych nowych jeszcze ani razu, ale mam nadzieję, że tutaj pajączki nadrobią. Niektóre pająki były, tak jak na przykład ten Nandu, stricte po wylince, więc co, że u mnie nie liniały, trochę jest spowodowane tym, że były dosłownie 2 dni po wylince, kiedy je kupowałem. Zresztą na pewno czekam na wylinkę Balfouri, byłoby fajnie, w wersji kolor również. A jak widzicie, no całkiem pokaźna liczba pająków. Jeszcze z takich najsmutniejszych wypadków, w sensie zdarzyło mi się, że jakieś tam pająki przy przenoszeniu uciekały, no ale to nie było dla nich żadnej jakiejś tam szkody. Natomiast jedyny pająk, który w czasie tych 2 miesięcy mi padł sam z siebie, no to Psalmopoeus reduncus, L1. Nie wiem naprawdę, co się z nim stało. Jadł gdzieś 8.10, a około 15.10 znalazłem go poza gniazdem zwiniętego. Wilgotność była prawidłowa, gniazdo miał zrobione, karmiony był. To jest niestety to, co wam mówiłem wcześniej, że takie maluchy potrafią same z siebie zdechnąć, nawet jeśli zapewnicie im dobrą opiekę. Tutaj i tak na 40 w sumie 2 pająki, że jeden padł sam z siebie w ciągu 2 miesięcy. Myślę, że i tak to jest całkiem dobry wynik ze względu na to, że niektóre inne pająki typu Xenesthis immanis i jakieś poecilotheria są to pająki, które są <laughs> dużo bardziej wymagające niż Reduncus.
który no nie jest pająkiem specjalnie wymagającym, a jednak widzicie, no taki pajączek potrafi po prostu, nie wiem, no zdarza się. Tak samo jak macie kokon i też nie każda nimfa przejdzie na L1, część padnie, normalne. I macie starszego pająka, tym jest mniejsza szansa na to, że po prostu padnie sam z siebie, więc musicie się zawsze z tym liczyć i no i zawsze jest szkoda, bo mi było zdecydowanie szkoda tego Reduncusa, no ale cóż, no myślę, że nic innego nie mogłem zrobić, bo był tak samo zadbane jak wszystkie inne. Teraz myślę, że pokażę Wam, jak się prezentują na regale. Tak, teraz właśnie prezentuje się moja hodowla tutaj. Wcześniej wrzucałem zdjęcie na Instagrama, gdzie było chyba około 15 ptaszników, teraz jest 41. Czyli tak, tutaj znajdują się nadrzewne, potem podziemne, podrostki naziemnych i tu na dole też pająki naziemne. Z tyłu jakiś zapas pojemników, z 10 rodzajów chrobotka. Tutaj trzymam karaczany do karmienia. Pełno jakichś kliszówek, jakieś papiery na poła i na blaszki. Jakieś kliszówki, które w przyszłości mogą się przydać, bez sensu to wyrzucać. W lodówce trzymam mączniaki. No i tak to się prezentuje. Jak nagrywam filmiki, no to część tych pająków ściągam tam niżej, nie? Bo <laughs> jednak troszkę to miejsca zajmuje. Plusem jest to, że większość z tych pająków jest w pojemnikach większych niż takie ich minimum, więc kilka wylinek w nich wysiedzą z reguły. Oczywiście niektórym tam będę stopniowo zamieniał pojemniki. Na przykład tutaj mam maluszki w kliszówce, które z czasem dostaną coś takiego, ale po kolejnych wylinkach. Na razie nie zajmuje to jakoś niewiarygodnie dużo miejsca, ale wymaga jednak trochę opieki. Trzeba szczególnie te nadrzewne zraszać tą wodą. No i obserwować, co linieje, co nie. Karmić regularnie. I jakoś to zlatuje. Niby tyle zwierzaków, ale tak naprawdę aż tak nie ma dużo nad tym opieki. Są w miarę samowystarczalne. Niektóre pobudowały fajne gniazda, to w następnym odcinku właśnie Wam pokażę. No i tak prezentuje się właśnie hodowla po 2 miesiącach od zera. Tu w tym największym siedzi sobie Xenesthis immanis, który jest tutaj. Tu mamy Pamphobeteusa. Kolejny pamphobeteus.
Chromka. Poe są tutaj. O, metalika sobie wyszła. Tadam. Nie wiem, kiedy ona wylinieje, już 2 miesiące nie linieje. Równo 2 miesiące temu ją kupiłem, <laughs> właśnie metalika gdzieś, Karibena gdzieś tu skoczyła. Się biedna przestraszyła, nie chciała być w kadrze. No i tak to się prezentuje. Myślę, że pojemniki mają całkiem ładnie urządzone, jak na takie maluszki. No i to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że podoba Wam się to, jakie posiadam w obecnej chwili gatunki. Może z jakichś filmów właśnie się zainspirowaliście czymś i postanowiliście sobie też taki sprawić. Możecie zdecydowanie podesłać, jak wygląda wasz regał z ptasznikami. Pewnie większość z Was ma już takie dorosłe, więc te regały są na pewno spore. Jutro jeszcze na pewno wrzucę film z pokazaniem Wam tego, jak moje pająki porobiły gniazda jako maluchy. Pod względem tego, jak właśnie różnego rodzaju gatunki sobie plotą sieci albo robią nory. Spróbuję Wam to zobrazować na możliwie dokładny sposób. Więc tyle. Mam nadzieję, że za 2 miesiące tutaj będzie mnóstwo wylinek u mnie i te pajączki będą coraz bardziej rosły i coraz bardziej się wybarwiały, dzięki czemu fajne zdjęcia wrzucam na Nilatarion Spiders na Instagramie i będziecie mogli sobie podziwiać. Trzymajcie się, cześć.